Hej, tu Maryja. Zapaliłam świeczkę nastrojową, żeby było przyjemniej. Jest ze mną Mariusz, ojciec chrzestny mojego syna i mój kolega. Będę mu zadawała pytania, a on będzie odpowiadał. Nie chciał pokazać twarzy. Nie będę go do tego zmuszać. Czy kiedy byłeś u mnie, Jahwe rozmawiał z tobą Jezus Chrystus?
Tak.
Co powiedział Jahwe, kim dla niego jestem?
Jesteś jego żoną.
Czy powiedział to moja żona?
Powiedział, to jest moja żona.
Czy Jahwe na twoją prośbę dał ci łaskę wiary?
Tak.
Czy Jahwe czytał w twoich myślach i powiedział na głos, co myślałeś, żebym mogła to usłyszeć?
Tak, Jahwe dał mi łaskę wiary.
Wiem, że dał ci łaskę wiary. To było inne pytanie. Czy Jahwe czytał w twoich myślach?
Jahwe czytał w moich myślach.
Czy Jahwe mówił, że gdyby nie zakony, ten świat przestałby istnieć?
Jahwe powiedział, że gdyby nie zakony, to ten świat przestałby istnieć.
Czy w 2020 roku w twojej obecności przywołałam na głos istoty pozaziemskie na pomoc ziemianom? Tak czy nie?
Tak.
Powiedziały mi telepatycznie, że przylecą za 3 tygodnie. Ja ci to powtórzyłam, prawda?
Tak.
I widzieliśmy potem nagrania na YouTube ich statki schowane za kolorowymi chmurami.
Tak.
Widzieliśmy to na nagraniach YouTube. Czy kiedy byłeś ze mną u Hanki Więcewicz, bo chciałam odwiedzić syna, widziałeś, jaka była agresywna w stosunku do mnie?
Tak.
Czy była agresywna fizycznie, emocjonalnie, mentalnie?
Była agresywna słownie i emocjonalnie.
W jaki sposób mnie atakowała?
Atakowała słownie, emocjonalnie.
Mówiąc do mnie kłamstwo na temat mojego życia, tak?
Tak.
I to były jej prowokacje. Przed sądem powiedziała sędziemu, że ja byłam agresywna i rozwaliłam jej drzwi. Czy to prawda?
Nie, nieprawda.
Czy możesz przysiąc na imię Jezusa Chrystusa, że to, co powiedziałeś, jest prawdą?
Tak, mogę przysiąc, że jest prawdą.
Na imię Jezusa.
Na imię Jezusa Chrystusa.
I to samo przysiągłbyś przed Tabernakulum Bożym w Kościele. Tak?
Tak.
To wszystko, co chciałam dzisiaj nagrać. Pa, pa.